Beata Tomczyk, dzień dobry Państwu. Razem ze mną jest pan Dariusz Rosati, profesor ekonomii, były minister spraw zagranicznych. Witam pana w Gazecie Finansowej.
Dzień dobry, witam panią, witam państwa.
Bardzo interesuje nas pana komentarz, pana zdanie w sprawie podstawowego dochodu gwarantowanego. Jest to nowy projekt socjalny państwa. Jeszcze nie ruszył, ale na pewno ruszy. tysiąc trzysta złotych będzie otrzymywało do trzydziestu jeden tysięcy obywateli z województwa warmińsko-mazurskiego co miesiąc przez dwa lata. Jak pan, pan profesor myśli, czy, czy, czy nadal te osoby, które nie mają pracy, będą zmotywowane do tego, żeby jej szukać?
No więc ta idea gwarantowanego dochodu podstawowego oczywiście nie jest ideą nową. Ona jest od czasu do czasu <clears throat> proponowana w różnej formie w różnych krajach, ale w istocie rzeczy doświadczenia praktyczne z zastosowaniem tej idei są bardzo ograniczone. Zastosowano ją, z tego co wiem, na nieco większą skalę w Finlandii, w dwóch czy trzech innych krajach na skalę lokalną i, i rezultaty są mieszane, które właściwie nie dają podstaw do tego, żeby przesądzić, że jest to instrument godny zainteresowania, bądź też należy go odrzucić. Więc ja myślę po pierwsze, że idea takiego pilotażowego projektu jest dobrym pomysłem, na pewno. My możemy sprawdzić, jak to się, jak to się w polskich warunkach realizuje i czy rzeczywiście te korzyści, o których mówi się w przypadku tego dochodu, no, są możliwe do zrealizowania. Ja jako ekonomista mam trochę podchodzę do tego sceptycznie, dlatego że, tak jak powiedziałem, doświadczenia praktyczne nie są zachęcające. Wspomniałem o przykładzie Finlandii, to jest chyba najbardziej pełny taki przykład. To był, to był projekt robiony przez dwa lata i właściwie pod koniec uzyskano prawie zbliżone wyniki. <clears throat> Tam zaproponowano ten dochód osobom bezrobotnym, które otrzymują świadczenia socjalne z tytułu tego, że są bezrobotne. I zaproponowano im jednolity dochód podstawowy w wysokości około pięćset sześćdziesiąt euro chyba miesięcznie. No i po dwóch latach mieliśmy taką sytuację, że nieco więcej niż połowa z nich podjęła pracę, a nieco mniej niż połowa tę pracę, tej pracy nie podjęła. I w istocie rzeczy ta różnica jest w granicach błędu statystycznego. Ale to działo się w Finlandii, w kraju, który ma no, bardzo taką instytu- bardzo dobrą i sprawną strukturę instytucjonalną i ma duży kapitał społeczny. Tam, tam jest duży jakby poczucie obowiązku, odpowiedzialności, jakby chęci do pracy. Tam jest duży, stop, wysoki bardzo poziom aktywności zawodowej społeczeństwa, jak we wszystkich krajach skandynawskich. I tak widzimy, właściwie nie, nie, nie bardzo wiemy, czy to jest dobry pomysł, czy nie, na przykładzie Finlandii. U nas to może być gorzej nieco, dlatego że u nas takich tradycji nie ma, jak w krajach skandynawskich. No ale właśnie trzeba by to sprawdzić, prawda? Także taki eksperyment jak najbardziej powinien, powinien być jakby przeprowadzony, chociaż jeszcze raz podkreślam, jako ekonomista od strony teoretycznej ja mam no, poważne wątpliwości, czy to jest pomysł, który w ogóle można zrealizować na większą skalę.
A czy wierzy pan profesor w Polaków w takim razie? Czy nadal będą czuli się zmotywowani do podjęcia, do, do szukania pracy?
No więc właśnie, to nie jest nawet kwestia wiary, tylko kwestia wiedzy. My mamy niski poziom aktywności zawodowej. My mamy dużą skłonność do przechodzenia wczesnego na emeryturę, dużą skłonność do utrzymywania się na, z renty. Jednym słowem, u nas nie ma chęci pracy, chociaż muszę powiedzieć, że w ostatnich dwóch, trzech latach ta, ta sytuacja się trochę zmienia, ale generalnie jakby taką tradycją u nas w Polsce jest oczekiwanie na wsparcie ze strony państwa. No i mówiąc oględnie, nie ma specjalnego zapału do tego, żeby pracować. Jeżeli mogę jeszcze powiedzieć jedno zdanie, gdybyśmy chcieli zastosować go na wielką skalę, czyli na właściwie dla całego społeczeństwa, prawda, no to to jest w ogóle nie do udźwignięcia finansowo.
Tak?
To jest w ogóle nie do udźwignięcia finansowo. Nawet ten skromny wymiar tysiąc trzysta złotych to byłby, to byłoby około w przypadku Polski, licząc mniej więcej około trzydziestu milionów dorosłych obywateli, to to byłyby wydatki rzędu pięciuset miliardów złotych rocznie. No to jest po prostu oczywiście zupełnie abstrakcyjna kwota.
Jak pan profesor myśli, czy taki bezwarunkowy dochód podstawowy wypłacany właśnie w wysokości tysiąca trzystu złotych co miesiąc przez dwa lata nie spowoduje wzrostu inflacji w regionie, wzrostu cen? Nie napędzi inflacji?
No, no, oczywiście, że wszelkiego rodzaju transfery powodują wzrost presji inflacyjnej, transfery pieniężne. No mamy tego przykład na własnych oczach, prawda? Widzimy, jakie są skutki no, takiego rozdawnictwa finansowego, rozdawnictwa pieniędzy, bo no, rząd Prawa i Sprawiedliwości zaangażował się rzeczywiście we wsparcie finansowe rodzin i, i, i również i pracowników odrębnie, prawda, obniżył, zlikwidował podatek dla młodych pracowników, podatek P I T, za, zastosował pięćset plus, najpierw na większość dzieci, potem również na pierwsze dziecko. Mamy trzynastą emeryturę, czternastą emeryturę, ale pamiętajmy, te transfery pieniężne, one poprawiają doraźnie finansową sytuację tych rodzin czy tych osób, ale jednocześnie, ponieważ one są dokonywane kosztem zmniejszenia bądź stagnacji wydatków na inne ważne obszary usług społecznych, takie jak opieka zdrowotna, czy edukacja, czy mieszkalnictwo, czy energetyka, czyste powietrze. No w tych wymienionych przeze mnie dziedzinach mamy no, kryzysową sytuację praktycznie, właśnie dlatego, że tam nie ma pieniędzy. W związku z tym pamiętajmy, że tego typu wsparcie finansowe po pierwsze powinno być ukierunkowane. To nie może być tak, że wszystkim płacimy. Naprawdę nie ma żadnego uzasadnienia ekonomicznego, żeby wszystkim obywatelom, niezależnie od ich statusu, zdrowia, sytuacji rodzinnej, majątkowej, dochodowej, wypłacać ten podstawowy dochód. To jest po prostu wyrzucanie pieniędzy w błoto i tak jak pani zauważyła, spowodowałoby to kolosalną inflację. To powinno być ukierunkowane działanie dla tych, którzy no właśnie jakby potrzebują pewnego wsparcia, ale nie po to, żeby spocząć na laurach i, prawda, siedzieć i żyć za tysiąc trzysta złotych, bo to jest przepis na skrajne ubóstwo, trzeba powiedzieć, prawda? Tylko to ma być wsparcie dla ludzi, którzy chcą jednak znaleźć pracę i po prostu stanąć na nogi. I wtedy taki eksperyment ma sens.
Proszę powiedzieć, czy to jest, bo wiadomo, tak jak pan profesor powiedział, nie jest to nowe na świecie. Dlaczego kraje chcą w to wchodzić? Yy...
No, albo chcą, albo nie chcą. Szwajcaria odrzuciła w referendum bardzo wysoką większością głosów pomysł wprowadzenia dochodu podstawowego. To było, nie wiem, siedemdziesiąt kilka procent kontra dwadzieścia kilka procent, także to była wyraźna większość Szwajcarów powiedziała, nie chcemy tego rozwiązania. To jest właśnie jeden z krajów, gdzie etos pracy jest bardzo silny, gdzie jest zaugruntowane od wieków poczucie odpowiedzialności i, i są świetnie funkcjonujące instytucje opiekuńcze państwa. Także tam po prostu Szwajcarzy uznają, nie ma potrzeby na tego typu rozwiązania. W innych krajach...
Pamiętam jeszcze, tak?
Tak, tak, proszę.
Ach, przepraszam.
No to jest jeden przykład, prawda? To jest jeden przykład. W innych krajach tego typu y, zdania są podzielone, ale y, ekonomiści zwracają uwagę na to, to, co, o czym już pani wspomniała, mianowicie wpływ inflacyjny, ale także na to, że wszelkiego rodzaju transfery powodują jakby utratę motywacji do poszukiwania pracy. My mamy potwierdzone dowody, że tak to działa w przypadku pięćset plus, gdzie ocenia się, że około sto pięćdziesiąt tysięcy matek przestało pracować, głównie w rodzinach wielodzietnych, prawda, dwoje, troje czy więcej dzieci. One na ogół pracowały też na niskich wynagrodzeniach. Teraz jak dostają tysiąc pięćset złotych, czy to uznały, że nie ma potrzeby pracować. Ale te, proszę pamiętać, że bezrobocie to nie jest tylko jakby ubóstwo.
bo nie ma dochodu. To nie jest tylko utrata zdolności, kwalifikacji przez to, że się, no jednak człowiek jest bezczynny, prawda? W związku z tym traci kwalifikacje nabyte i nie nabywa nowych. To jest praktycznie wyrzucenie na własne życzenie z rynku pracy, na który potem jest bardzo trudno wrócić. I wreszcie ostatnia rzecz, jeżeli się nie pracuje, to się nie ma emerytury. W związku z tym skazuje się jakby albo tę osobę na to, że no rodzina musi się nią opiekować, albo się skazuje taką osobę na skrajną nędzę, no na pomoc socjalną, prawda, bo ona przez to, że nie pracuje, to po prostu nie, zara-, nie, nie odkłada składek i w związku z tym nie buduje kapitału emerytalnego.
Myślę, że jest to też dobry moment teraz przy okazji tej pracy czy niepracy, by spytać pana profesora o to, o co chciałam spytać kilka dni temu. Próbowałam się wtedy z panem skontaktować w związku z um, opinią na temat czterodniowego tygodnia pracy. Co pan profesor na temat tego sądzi?
No, przede wszystkim uściślijmy, co to ma oznaczać. Czterodniowy tydzień pracy, to bardzo mocno podkreślamy, po pierwsze ma być eksperymentem, prawda? Tak samo jak dochód podstawowy, ale ma się opierać na jednym podstawowym założeniu. To jest założenie sto, osiemdziesiąt, sto, czyli sto procent płacy za osiemdziesiąt procent czasu pracy, bo jeden dzień mniej, i w wyniku tego ma być ciągle sto procent wydajności pracy. Ja uważam, że to jest o tyle dobry pomysł, że on daje możliwość elastycznego określania czasu pracy, prawda? Jeżeli ktoś jest, czuje się na siłach, jest w stanie wykonać to, co robi teraz w pięć dni, mając obowiązek chodzenia do biura czy do, <laughs> czy do zakładu produkcyjnego, czy do sklepu i pracować tam te pięć dni od ósmej do czwartej, czy w jakichś innych godzinach, i on uważa, że może zrobić to, tę pracę może wykonać w cztery dni, to dlaczego nie? To dlaczego nie? To wtedy będzie jakby jego wydajność pracy, czyli produktywność, prawda, jest taka sama jak w czasie pięciodniowego tygodnia roboczego, ale on to robi przez cztery dni i ma trzy dni wolne. Więc trzeba pamiętać, że tu są jakby takie dwa założenia, prawda? Po pierwsze mamy do czynienia z eksperymentem pilotażowym, a po drugie, no, musi być przestrzegana sto, zasada sto osiemdziesiąt sto, bo, no bo w innym przypadku to oczywiście albo trzeba byłoby obniżać pensję, a przecież nam nie o to chodzi chyba w tego typu e, zmianach, no albo e, do, dopłacać, godzić się z tym, że będziemy mieli po prostu niższą wydajność i trzeba będzie dopłacać do tych miejsc pracy, no bo przez cztery dni pracownik po prostu nie zarobi na swoją pięciodniową pensję, a dlatego i w związku z tym będziemy mieli tutaj jakieś, no albo, albo firma będzie musiała dopłacać, albo budżet będzie musiał dopłacać, no to jest sytuacja nie do utrzymania oczywiście.
Kiedy, zdaniem pana, pana profesora, można byłoby wprowadzać taki pilotaż?
No, kiedy on może być wprowadzony? <laughs> Choćby w ciągu kilku tygodni. Oczywiście trzeba przygotować podstawy prawne do tego, właśnie zaczynając od tych zasad, o których ja mówiłem, że to jest elastyczny tydzień pracy, w jaki sposób zorganizować to tak, żeby się wszyscy na to zgodzili, i pracodawca, i pracownik, ale, ale trzeba przede wszystkim mieć jakby tutaj no, jakby polityczną wolę do tego, żeby to przeprowadzić. My proponujemy, Platforma Obywatelska, przewodniczący Donald Tusk proponuje, żebyśmy to zrobili, gdyby następne wybory przyniosły w efekcie odsunięcie PiSu od władzy, co byłoby zbawienne dla naszego kraju, bo razem z PiSem zniknęłaby drożyzna, inflacja i wiele innych plag egipskich, które nas męczą. I wtedy byśmy podjęli takie próby i robiliśmy konsultacje społeczne. Pytalibyśmy Polaków po prostu, czy odpowiada im taki system.
Czyli można byłoby to zacząć już w przyszłym roku, przynajmniej myśleć na poważnie o pilotażu.
Tak, to prawda.
Czyli rozumiem, że za tym idzie to, że jesteście państwo przekonani, że mentalnie Polacy są do tego przygotowani, wierzycie w to, że mogą być wydajni i że mogą być w porządku, lojalni wobec swoich pracodawców, przechodząc na ten tryb.
Ja, ja myślę, że w dużej części tak, ale jeszcze raz podkreślam, to nie oznacza, że wszyscy pracownicy w całym kraju mieliby czterodniowy tydzień roboczy, bo myślę, że do tego to trzeba dojść stopniowo, ale na pewno jest duża część, duży segment gospodarczy i duża część naszego społeczeństwa, które już dziś jest przygotowane do tego, że mogłaby pracować cztery dni w tygodniu.
Ależ naturalnie. Dziękuję bardzo. Pan Dariusz Rosati,
Będąc, będąc równie wydajnym, prawda? Dziękuję.
profesor ekonomii i były minister spraw zagranicznych w Gazecie Finansowej. Bardzo panu dziękuję i do miłego zobaczenia.